Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu Toledo. Mam do wymiany łączniki stabilizatora. Nadkupione oryginały. Tu macie numer. 25 zł sztuka, także mega tanio. Zobaczymy ile wytrzymają. I teraz tak, gdzie są łączniki? Jak je rozpoznać? I jak się sprawdzić? Zaraz Wam to wszystko pokażę. Teraz Was tu spróbuję wsadzić razem ze mną. Czekajcie, wyjmę telefon. Dobra. Jesteśmy tutaj za kołem i jest nasz łącznik. Jest łącznik przykręcony do wahacza i tu jest do stabilizatora na górze. I teraz żeby odkręcić go bezpiecznie muszą obydwa koła wisieć. Musi być auto podniesione, koła muszą być luźno wisieć w powietrzu żeby nie było naprężeń. Bo jak teraz to odkręcimy, wymiemy, to może urwać Wam rękę, głowę, nogę po prostu Was uszkodzi bo jest naprężony stabilizator i Was strzaśnie. Oczywiście przesadzam, no ale nie jest to bezpieczne. Także trzeba podnieść auto z obydwu stron. Tą śrubę, tą śrubę i tak naprawdę po temacie. Więc robota dosyć prosta. Największy problem to właśnie podniesienie auta, żeby dwa koła były w powietrzu. Na podnośniku to jest dosłownie nawet 15 minut roboty. Także zabieram się za podnoszenie. Widzimy się za chwilę. Ale zanim podniosę, to jeszcze przetestujemy. Teraz tak, stanę bokiem do auta. Będę pchać za krawędź dachu, żeby auto się bujało. Prawo, lewo. I wtedy będą naprężenia szły właśnie na stabilizator, i zobaczymy, jaki jest luz na tych łącznikach. Nie wiem, czy tu było cokolwiek widać. Zaraz nagramy drugą stronę dla porównania. Dobra, przejeżdżając z grubsza materiał i po tej stronie wyglądało, że jest większy luz na tym łączniku. Też Nie mogę za mocno pobujać, bo tu jest dosyć mało miejsca między ścianą i nie mogę się dobrze zaprzeć. Ale mam nadzieję, że widzicie o co chodzi. Jak zdiagnozować? W sensie, hmm, kiedy to słychać. Jak często jedziecie i jest krawężnik, i fuh, się wchodzi takim, że jest mocno koło się, po prostu jedno, jedno koło się mocno chowa, to wtedy właśnie jest takie stuknięcie. I to właśnie jest ta wybita gumka. Jeszcze, jak się wpadnie w dziurę jednym kołem, to też jest takie pupu. -pu. To jest taki, taki głuchy dźwięk, jakby coś waliło. Sprawdzałem, czy to nie jest stworzenie końcówka. Nie jest, także byłem na szarpakach. Pan też potwierdził, że diagnosta, że to jest ten łączniki. Także wymieniają łączniki. Dobra, koniec gadania. Podnoszę i działamy. Dobra, auto już podniesione. Jest tu nasz łącznik odzyskany. Tutaj mam go dla porównania. To jest minimalnie szersze, tutaj, ale no Różnica na tych gumach, tu ta tuleja. Nie wiem czy to będzie widać. Czekajcie, wezmę postawię na statywie. Mam nadzieję, że to będzie widać. O! Jak ta tuleja lata w tej gumie. Widzicie? A no zaraz tu w ogóle wypadnie. W ogóle ta guma tutaj jakby była popękana. To jest Lemforder, tylko nie pamiętam kiedy zakładałem go. To było 3 lata i ile tysięcy? No ale 46 tysięcy może mieć, więc nawet nie jest źle. Tutaj dla porównania Wam pokażę. W tej a tu mi śruba się w tulei rusza, ale tuleja się w ogóle nie rusza w tej gumie. Tuleja się nie rusza. To za ujęcie, ale. No, widzicie, jestem ręką. Tak, w stanie prawie wygiąć tuleje do końca. Także. O, ta guma już nie istnieje. No dobra, wkręcamy nowy. I pobijam autem, jak już wymienię. Zobaczymy, jaka będzie różnica, jeśli chodzi o ruch. Ruch tego właśnie w tych gumach. No ale na pewno będzie tysiąc razy lepiej. Minus jest jaki? Minus jest taki że to z dwóch stron ma śruba 16 i 16, więc trzeba mieć dwie klucze, dwa klucze 16. Próbowałem zmieścić to taki do klucz do świec, ale nie, nie poszło. Także na szczęście mam nasadkę do kupioną 16 i mam moją rurkę grubościenną, tą rurkę, która ma 3 mm grubości ścianki i kupiłem sobie taką najtańszą grzechotkę, po prostu taką bez rączki i mam po prostu takiego łamacza na, z grzechotką. Także robi robotę, bo nie mogłem sobie poradzić takim czymś poszło. No ale to trzeba przekładać, ciężko znaleźć kąt. Także ząbkowany zawsze w cenie, zawsze spoko. No i do tego taki kluczyk. więc dobra, nie przedłużam, skręcam. Tu jest imbus 10 mm. No, także to tyle. Ok, nowe już zamontowane. Teraz dwie rady. Najpierw przykręcamy tą śrubę palcami, w sensie palcami ręcznie, żeby równo weszło. Wahacz. Wtedy od zewnętrznej strony dajemy tu śruba wchodzi całością i tu jest nakrętka. To jest łeb śruby. Wygląda jakby nie doszło, ale tu po prostu z niej wystaje ten metalowy tuleja z tego łącznika trochę wystaje. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Także pierto i to się nie chciało obracać w tej gumie, bo to było na sucho, więc ja to wyjąłem. I tylko wyłącznie taką pastą do kontaktu z tłoczkami hamulcowymi i płynem hamulcowym. Nasmarowałem to, żeby się wewnątrz obracało w tej tulei. Żadne smary ropopochodne, żadne WD40 takie rzeczy rozpuszczają gumę. Tylko wyłącznie coś do kontaktu z gumą. Także mówię, tu dałem pastę właśnie do tłoczków hamulcowych. Bezpieczną do kontaktu z płynem do no 4 i tam jakieś innymi płynami hamulcowymi ogólnie. Po drugiej stronie wygląda to podobnie. Zaraz Wam pokażę. Tutaj tak to wygląda. Też jest dokręcone, też minimalnie tulejka. Na ziemi pewnie już się wyrówna, bo jest minimalnie podskos. Jak strzelator jest z dwóch stron odkręcony, chodzi ręką. Jak tam już dokręciłem, to tutaj, żeby weszła śruba, musiałem dociągnąć delikatnie go ręką w dół. naciągnięcie, dosłownie z 5 mm. Śruba weszła. No i teraz opuszczamy go. No i robimy test popychania dachu. A tu jeszcze Wam pokażę ten drugi. Ten drugi nie był popękany. To jest pierwszy. On jest spękany. To wychodzi dosłownie palcem. Tu o wiele ciaśniej tu siedzi. Jak sprawdzałem, to też ta guma no była sztywniejsza. Jak widać, już takiej dużej drogi nie jest w stanie nam pokonać. Pokonać ten, ta tuleja. A ta stara. No, Ale i tak jest miękki więc wymienione obydwa. Takie rzeczy chyba zawsze razem się parami wymienia żeby po obydwu stronach było takie same naprężenie. Tak mi się wydaje. Zresztą przy koszcie oryginału 25 zł za stronę to żal tego nie wymienić jak już jest auto podniesione w powietrzu. Dobra lewa strona ta co była lepsza. Albo już jestem zmęczony, albo ciężej się kręci. Teraz druga strona. No i dla mnie super. Ja właśnie sobie porównałem spróbuję wam rzucić porównanie przed i po. Nie ma ruchu śruby w tulei. Teraz to wszystko pracuje jako jedna całość, tak ma właśnie być. Także jeszcze sobie zapiszemy przebieg. Zobaczymy, ile te wytrzymają. No i tu jest nasz przebieg 263. 139. No dobra, to było na tyle. Jeśli interesują Was takie tematy, zobaczcie moją playlistę samochodowe. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo 3 czwarte oglądających nie subskrybuje. Dajcie lajka, like napiszcie komentarz. I co? Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!